Ale wiesz, że to będzie drugie podejście i wreszcie zagramy.
Czemu, czemu nie ma opcji, żeby dodawać wszystkie itemy teraz naprawdę?
E, bo gramy na Kraku. E, czy co?
Nie, mu nie gramy na kraku, nie kłam. Gramy całkowicie legalnie i wcale...
E, filmy są stare, filmy są przeterminowane. To nie tak, że już wysz- wyszedł już update, już bardzo dawno wyszedł update, który ten.
Jakie filmy? No wiesz, ja montuję te filmy zawsze, nie wiem, tak z pół roku później.
Ta, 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 czyli już w tym momencie będą nowe mapy, będą, będą wszystkie nowe, szkoła będzie wyremontowana.
Co? Co? Są nowe mapy?
Jakie będą nowe mapy? Jakie będą nowe mapy?
Daj mi mapę.
Będzie kościół?
Ej, co to jest?
W sensie dodali.
<laughs> Jak to wygląda?
To jest.
A nie, bo ja wcześniej miałem super ciemną grę i ja nie widziałem tego, że tutaj są tak drzwi śmiesznie otwarte.
Ale co? Kościół by dodali, był fajny.
Jak będzie kościół, to co tam niby jest do ten?
Nic nie ma.
Zachrystię, piętro, mur.
E, dobrze, to zanim zaczniemy, Phasmofobia to jest gra o łapaniu ducha.
A, niby. Dobra, Marcin, tłumacz, yy, do czego są wszystkie rzeczy.
To nie jest Ghostbusters, tylko to jest upośledzony Ghostbusters, co nie?
Ja tylko wezmę latarkę.
Pewnie każdy już tak wie, co na czym polega Phasmofobia, więc tak po skrócie tłumaczę. E, chodzimy, szukamy ducha, potem sprawdzamy dowody, e, jaki to jest typ ducha i wychodzimy i zarabiamy pieniądze i jedziemy dalej.
Mhm, oprócz ciebie.
To dobrze.
Czy ty wziąłeś szkołę? O nie. Ale super jasno mam grę teraz.
A, no tak, no zapomniałem, no wiem, po co nam to?
A klucze wzięliście?
Po prostu, a nie przeczytałeś jeszcze informacji o duchu.
Po co nam to?
No wiecie, jakim duchem masz do czynienia.
Nie wiesz.
Wiecie, z jakim duchem mamy do czynienia, wiecie?
David Taylor! To on jest bardzo samotny, bo on tylko, on jest tym,
Ja wiem.
Bardzo samotny.
Wiecie z jakim? Ze strasznym!
introwertykiem jest. On, on jest
To nie
Ej,
introwertykiem. On
żeby...
ej, ej, ej.
tylko lubi w samotności gadać. Motion sensor, dirty water, tego nie zrobimy na sto procent i ghost event, czyli jak uchnie na ducha albo cokolwiek.
A wiecie, z jakim duchem mamy do czynienia?
I
Tak.
z, de z demonem.
Słuchaj, wiecie, z jakim duchem mamy do czynienia?
Z demonem.
Bo tu jest pierwsze zadanie takie.
Śmiałbym się, gdybym to był demon i
Mamy do czynienia
Z Revenantem.
ledwo wejdziemy do pokoju, już, już będzie dostaniemy hunta.
z duchem.
Banshee.
Nie, nie. Nie, słuchaj.
Banshee. Z Revenantem.
Banshee, Banshee, tak, Banshee będzie.
Słuchaj.
Demonem.
Czemu nie dacie mi się wypowiedzieć? Cwelo ostatni.
Innymi...
Dobra, dobra, to, to tak, słuchajcie, zanim,
Innymi kreaturami.
Sam jesteś Banshee.
zanim pójdziemy, to taki szeregu zbiórka.
A chciałem śmieszną rzecz powiedzieć.
Dobra, to idź na prawo, jeden na lewo, dobra?
<laughs> Do ataku! Nie, ja idę na górę.
A Armageddon idziesz na górę
Do ataku!
Ja idę całe piętro.
E, idź sprawdzić tę główną, główną salę, w sensie gimnastyczną.
Na górę, ale ciemno.
Ej, on już zaświecił światło, co?
Ja zaświeciłem.
Ja lubię gimnastyczną salę, bo ja nie lubię W F-u, ale to...
Nie, to ty. Przestań świecić światło.
Zostaw, bo przynajmniej jest, jest, przynajmniej jest jasno.
Na pewno nie.
Tak jest jasne.
No to po co nam?
Pokrzykówkę?
Co można znaleźć?
Zawsze. E, dobra, panowie, już był dzwonek na ostatniej lekcji.
Co, co, co? Dzwonek.
Dobra, wychodzimy, koniec.
No, możemy chodzić.
Dzwonek, idziemy, idziemy do...
Idziemy do domu.
Idziemy do domu.
E, are you here? Give me a sign.
Zaraz.
Wow.
No. Nie mów tak.
Idę sajna zaraz. Ci dam bajo jajo zaraz.
Słuchaj, ja ci dam bałe jajo.
Bajo, jajo, bajo, jajo.
Ja ci dam. Jak, jak...
Dawaj.
E, sprawdź prawo, mu tam z prawej strony coś dzwoniło, co nie?
Czemu tych szafek się nie da otwierać?
Ja idę przed siebie i idę zginąć.
Czekaj, jakie prawo? Ja idę przed siebie.
Give me a sign.
Idę przez świat. Szukam dowodów. Ale nie mów tak przez grę, bo nie mówimy przez grę.
Give me a... Tak.
Szkoła jest...
Give me a sign back.
Give me a, give me a sun.
Chcę, żeby dał ci
Give me a song.
Słońce?
syna, tak?
Sun?
Give me a song.
Słońce? Słońce?
Sun. Słońce.
O.
Chcesz słońce? Ale ci poparzy.
Mamy nowoczesny zlew.
Adolf Hitler, are you there?
Przepraszam, muszę to wypikać chyba.
Nie.
Co to jest?
To jest Adolf Hitler.
Piotrek, ty co robisz?
Nie.
Jakim cudem ktoś rozwalił lampę?
Ja szedłem w lewo.
Jak on to zrobił ktoś?
Ale słuchaj, ja...
Byku, spokojnie.
Ej, bo tu jest znak wet floor, to co, ja chyba nie mogę zabiję, nie mogę wejść tutaj.
No, przyszły gimby nie znają i rozwaliły.
Tak, nie może. Ej, bo my nie wiemy, gdzie jest duch.
Tam na pewno nie będzie ducha, bo duch też nie chodzi pod dzwonkiem, ja bo by się przylepił do ziemi.
Ja naprawdę nie wiemy, gdzie jest duch. A on już se, on już se dzwonkiem zadzwonił na ostatnią lekcję, żebyśmy już kończyli.
Nie było ostatniej lekcji, okłamałeś mnie.
Gdzie?
To, to, to była przerwa.
Kurde, jednak nie. To była przerwa! To była przerwa.
Teraz jest lekcja dopiero.
To była przerwa.
Minus cztery, minus cztery, minus cztery, minus cztery!
Nie, to to Ej, Piotrek nie sprawdza.
Tutaj.
Gdzie? Oni.
Minus pięć, minus pięć, minus pięć, tutaj, przy filarze, przy filarze.
Serio? Przecież go tam przed chwilą nie było!
Ale się pojawił.
Bo to się z czasem troszeczkę, to się z czasem. Banshee?
Nie, nie Banshee, bo nie chodzi za mną.
Nie mów, że
Nie chodzi za mną w ogóle, chamstwo. Minus dziewięć teraz, minus sześć, do...
Prawej
nie, stój. Ej, może on na górze jest, wiesz.
nie jest na górze, bo bym już go widział.
Tu światło. Dobra, jest w tym pokoju po prawej, tu się światło świeci nawet.
To jest po prawej.
Smoki. <laughs> Tu jest, w kąciku schował się.
Może jajo.
Schował się w kąciku.
<laughs> Do kąta poszedł, bo go pani tam zagoniła.
On jest w bibliotece, jest nerd.
Osłem.
No.
O nie, to jest najgorszy przypadek.
Teraz?
Jest freezing, jest freezing, to jest demon, sto
Najgorszy przypadek.
To nie.
procent.
A,
Mówię wam, to jest demon.
Hello everybody.
co, co mu zaśpiewać?
Recytuj pieśń poranną oraz pieśń wieczorną.
Pieśń poranną? A ja nie znam jej.
Gdzie on niby jest?
Przestań dzwonić tym dzwonkiem, to jest Sfelo ostatni.
No mówię, że to jest demon.
O, skończyły się. O, lekcja się skończyła. Takie szybkie lekcje, powiem wam.
Jesteś idiotą, duchu, jesteś ostatnim idiotą. Wyłaź z tego kąta, ponieważ tutaj...
Powiem wam, że szybkie lekcje były.
Mów do mnie, Cwelu.
To jest demon, to jest demon nerd.
Co, co, co? Ciemno, ciemno,
To jest
Demon,
ciemno, ciemno,
demon.
<laughs> demon nerd.
ciemno, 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 ciemno. Zgasił światło.
Co ci?
E, słyszałem, jak huknął do ucha Piotrkowi.
Nie, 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 nie. On, on, słuchaj, on zgasił światło, ja nie miałem latarki w ręce.
Aha!
Jestem idiotą, bo nie grałem za długo i zapomniałem, że można pod T włączyć latarkę. Duchu,
To
Jak ty.
zaświeć światło, zaświeć światło.
jest demon sto procent, mówię wam. E, freezing oraz...
Przestań świecić światłem, Cwelu.
E,
Powiedziałeś mu, żeby zaświecił światło, no to o
<laughs> No i zaświeć.
dobra, no ma.
co ci chodzi?
Where are you?
Hello
Where
Albo to jest
everybody.
are you? Jak się nazywa?
Że w bibliotece.
David Taylor.
Dawid Taylor, Dawid Taylor, Dawid Taylor.
Jezus Maria. Pier...
Jest idiotą, David Taylor jest.
Gdzie on jest dokładnie? Powiedz mi, ej. Gdzie on jest dokładnie? Żebym dobrze postawił kamerę, żeby wszystko ten.
Ej, siedzi tu w kąciku, siedzi tutaj. Nie strasz go. Nie strasz go, cicho, bo...
I tutaj, dobra.
O nie, o nie. <laughs> Przestań świecić światłem.
Co to miało być?
O, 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 o. Które replika? Jak nie mamy, jak dwa tu leży.
Nie wiem, to
Pismo. Ale pismo jest, czy nie?
Nie.
sprawdzić, bo nikt nie sprawdził.
Jak to nie sprawdzi?
Co ma jeszcze demon? Demon ma... Tak, pedało no musimy podać.
Ale powiedz mi, to jest profesjonalny, co nie? No
Mhm.
Yo, that's professional.
to już by zaatakował demon, no to co ty za głupoty gadasz?
Weź zgaś światło tam.
Nie zgaszę, ja jestem w niebezpieczeństwie teraz, ja chcę wyjść tylko z tego poziomu.
Zgaś tam światło, bo ja nie widzę nic na kamerze.
To trudno. Ja mam strasznie jasno teraz tą grę i się w ogóle nie boję niczego, wiesz?
Świetnie. Ja mam jasno i gówno. Nadal się boję.
Bo jesteś zły człowiekiem.
Dobra.
Dobra, co jeszcze trzeba zrobić? Woda w zlewie.
Mm.
Silnik ruchu.
Mów, po, mówił coś do, powiedział coś do ciebie w końcu, czy nie?
O.
Powiedział mi nic.
Co ma?
Tylko osobom, które są w samotności, baranie, my tam...
Baranie, idziemy, wiecie co?
Write demon, ale już...
Dobra, Marcin, ty idź, bo ty chciałeś się bawić, idź z nim pogadaj sam.
Ja sobie
Nie, to chodź.
Się pobawić, no to idź się pobawić.
świeczkę.
Idź się z nim pobawić.
Ty idziesz ze mną!
Ja biorę...
Ty idziesz ze mną!
Nie, bo on samym odpowiada tylko jednej osobie, nie może tam być z tobą, Marcin.
No to ty ciągnęliśmy słomki i tak na ciebie wypadł.
Chłopaki, wiecie, że to jest pewna śmierć.
Właśnie, <laughs> ciągliśmy smoki, smoki, naj, wyciągłeś najkrótszą, więc idziesz.
Nie smoki, tylko słomki, idioto. Bierzemy aparat.
Smoke.
Ej, a co ty na to?
Przy okazji zgaś rąbane światło, bo chcę popatrzeć, co tam robić, robi sobie.
Żeby, że... To robisz tak się stało.
O, dziękuję za zgaszenie światła. Nie przełączaj tej kamery. O, czekaj, był orb, co?
David Taylor, David Taylor, David Taylor,
Nie było.
Nie, to mi się zdawało
Aktywność
David Taylor,
przynajmniej.
zerowa pewnie.
David Taylor, David Taylor, David Taylor, Lead Voice,
Był orb, ej, był serio.
Gdzie go?
jak robię.
Bo ja mam za jasno teraz.
Tam w górnym, prawym górnym
Jedźcie, się dowie, kto cię straszy.
A tak jest, dobra, mamy orba, panowie.
rogu tam se lata.
O, Phantom Mara Yurei. Uwaga,
Której?
Phantom? To jest Phantom.
czytamy tutaj, mamy dzienniczek z duchami. Yurei, co robi Yurei? Pismo ducha, Phantom, M F E albo pismo szukamy.
Mamy go. A to.
Idę ze świeczką.
Jest tam książka.
Chodź, Marcin.
Ja idę świeżko.
A wyglądasz tak bezdusznie, tak bez emocji. Tak tak idziesz, tak. Jak Frankenstein.
Bez emocji.
O, Ghostwriting?
Okej, ej, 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 wiecie na co wpadłem? Ej, chodźcie, zbagujemy drzwi od wejścia, jak będzie hunt, to będzie można wyjść.
Nie da się. Ta, tak się nie da.
Czekaj.
No, nie działa.
Mówi, że ona odbaguje te drzwi?
Kurde.
Ona odbaguje te drzwi, jakby chciała zamknąć.
Nie, nie, byku, byku, to tak się nic nie da, bo ona zamyka je, ona je rusza.
Hmm.
Spirit Box albo Phantom.
Łap!
Mam F-kę?
Mm, i mówię, że tam jest. Jak mnie słuchasz?
Give me a sign, give me a sign.
O, napisał, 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 napisał!
Dobra. Ale teraz idziemy po ducha, idziemy teraz po ducha.
No to idźcie po ducha, bawcie się z nim.
O.
Nie dzwoń!
Jezus Maria! Przestań tak robić!
To jest Yurei, panowie.
Jezu, myślałem, że to jest duch, a to był twój cień.
Tak, jestem duchem! Jestem duchem!
O, um.
Piotrek, my się tu chowamy, co nie? E, gdzieś.
Nie, ty idziesz przede mnie.
Chłopaki, ale nie zostawiajcie mnie z tyłu, proszę.
A my cię nie zostawiamy z tyłu, tylko z przodu cię zostawiamy.
Używaj shifta.
E, to niedobrze.
Yurei to rodzaj ducha, który powrócił do fizycznego świata, zazwyczaj z nienawiści lub w celu zemsty.
On się na nas zemści.
On chce się zemścić za to, że nie weszliśmy do szkoły. On się chce zemścić za to, że chcieliśmy czytać jego książki.
Słuchaj. Hej, Michał, on się na tobie zemści, a na nas nie. Co ty na to?
To jest zły pomysł.
No bo...
YouTuber, idź. Idź, YouTuber musi pokazywać.
Dobra, dobra, wiesz co?
I ty?
Wkurzę go, zbaguję mu tu drzwi jego.
Tłumaczyć, o co chodzi.
O! Nie, nie! Zbagowałem mu drzwi, się wystraszy!
Oh shit.
Idzie tam, idzie tu, idzie! Dobra, poszedł se, ej! On se poszedł.
E,
U uciekajcie, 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 bo zaraz wróci, zaraz wróci.
Uciekł! Ucieka od nas! On tu idzie, on tu idzie, on tu idzie!
Piotrek, Piotrek, to ty.
oh shit. Pomocy, pomocy, pomocy.
<laughs> Zamykaj, zamykaj, zamykaj. <laughs> Biedny Michał. Nie ma tu innych drzwi?
Powiedz mi, jak przejdzie przez drzwi, żebym się poświęcić.
No, ja patrzę. <laughs>
Cicho.
On tu przy mnie łazi cały czas.
O, wejdź.
O, już.
Już?
Możemy sobie powiedzieć, że jeżeli miga latarka, to znaczy, że jest hunt i duch atakuje,
Ma.
No, wiesz co?
jak zauważyliście.
Nikt tego nie wie.
Zrobiliśmy trzy dowody, co nie?
Nieprawda.
Zrobiliśmy trzy dowody, które mówią nam, jaki to jest duch, oraz możemy też zgadywać, jaki to jest duch.
Nie no, nie wolno tak oszukiwać.
I te- teraz dzwonimy po e, pogromców duchów i
Nawet
No właśnie, jakbyś zaznaczyli złego ducha, to by oni przyszli i by ich zabił duch.
atakują ducha.
Co ty chcesz? Ludzie...
Zginęli na marne, na marne.
Jak to na marne? Zginęliby dla Michała.
nie wiedzieliby, z kim mają do czynienia, jak się z
Ej, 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 ej,
Pogrom.
nimi poradzić.
ej. O.
Żyrandole, no tak, no tak, żyrandole, zapomniałem.
Ja... Ciekawe, czy można...
Dobra, jedziemy.
Czekaj, ducha mam? Mam ducha!
To jest, no to, to w sumie był bardzo prosty duch. Co tam, że była to szkoła i prawie zepsuliśmy, ale okej.
Jem ci pigułki. Co, co zepsuliśmy? Nic nie zepsuliśmy.
Nie, bo mogliśmy na początku wiedzieć, jaki to jest duch.
Znaczy, to tylko ty mówiłeś, że jest demon.
No, dwieście. Dobrze.
Wszyscy wiedzieli, że to nie był
No.
Dobra.
demon oprócz ciebie, to ty się zbłaźniłeś po prostu. Przyznaj się do błędu.
Ej, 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 ej. Ma, mam złe doświadczenia z demonami, dobrze?
Nie tak, że mała dziewczynka cię ścigała w tym na komisariacie.
Tak, to nie tak, że w więzieniu ten, mała dziewczynka mnie ścigała i w sumie wszedłem do pokoju bez wyjścia i nagle soka, nagle sobie odeszła traumy do dzisiaj.
Tak, nie tak, że w szkole cię, nie tak, że w szkole cię też goniła chyba. Tam drzwi ten.
Tak, i doszedłem do ściany i w sumie jak, i nie wiem
Patrz, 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 patrz.
Tak.
jakim sposobem, ale przeżyłem.
Moim, Michał, ej, moim zdaniem to umeblowanie jest dużo profesjonalniejsze od poprzedniego.
Miałeś farta, ci skończył hunt.
No czemu psujesz, no? Chodźcie, obejrzymy zdjęcia, chodźcie. Duchów. Tu nic nie ma, to jakiś debil robił. Tutaj jeszcze jeden debil robił.
<laughs> Jakie zdjęcia pokaż. O, jakie ładne, jakie ładne, jakie ładne
Armagedon robił, Armagedon robił.
Też nic nie ma.
zdjęcie.
No i gdzie jest duch?
Jakie ładne zdjęcie.
Gdzie tu jest duch?
Jeden duch, patrz, dwa duchy tu za,
Tu, tu jest, tu.
Tu jest?
złapałem dwa duchy, patrz.
Tu jest, widzisz, to ma, widzisz, jest tam.
Tu jest, tak, tak. To jest na stówę duch, tak. Ten, ten czarny, to czarny coś to jest duch.
Suń dupę. Suń dupę, bo nie widzę.
Za tobą jest.
No jest tam faktycznie.
Zziulany.
Patrz, a tu macie dwa duchy, tu patrzcie, są dwa duchy.
Dobra, już wiem. To co,